Wszyscy!
Yo, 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 yo! Rafi, bardzo cię proszę, załóż to jebana mendo! W czepku może dostaniesz mniejszy wpierdol! Ej, jak to wie Sara, pamiętasz jak cię tym stary napierdalał?
Yo, yo, hałas, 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 hałas! On postawił na nas, bo jest suką! Więc jak wygrasz z nami, to sam sobie zjebiesz kupon! Co jest grane teraz? Wow, wchodzę na melanż! Jesteś fanem ba...
Ej, zobacz jak jest... Wjeżdżam tu kurwo, ale weź se, będziesz miał na czym popełnić samobójstwo! Jak jadę kurwa koleś, dobrze, że jesteś Manu, kopniesz mu w taboret!
Wchodzę na bity, cygan zapierdoli wszystkie rekwizyty! Yo, daj mi jeszcze wers! Jeśli jesteś fanem Barcelony Cipo, to spierdalaj ze sceny i oglądaj El Clasico!
Pięć.
Je, je, je! Ej, czekaj, czekaj, bo to jest zajebisty rekwizyt bez beku! Weź sobie, macie trzeciego pachołka do kompletu!
Przejście!
Yo!
Yo! Dajcie łapy wszyscy! Wjeżdżamy w to! Raz, raz,
Yo!
Yo, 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 yo!
raz! Jaki kurwa pachołek bez flika? To są największe pachołki Filipa! Yo, yo, yo! Bober, ty ostatnio ciągle nawijasz głupoty! Weź to i weź się kurwa do roboty!
Yo!
Wy się uzupełniacie!
No i to jest proste!
Ty masz skill, flow, punche?
A ty masz pracę.
I rozjebani! I co jest Milu? Jesteś jebanym frajerem! Dzisiaj jak zawsze przegrywasz z Boberem!
No i to jest proste, jebani debile!
Wow!
Gratulacje, w końcu przegrywasz z Milem!
I jebać rurę! I załóż czepek, żeby przykryć tę pedalską fryzurę!
Tak? No i to jest proste, wiedzą to ziomy, w czepku urodzony, palcem robiony!
Yo! Yo, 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 yo! I to jest proste! Te kurwy są niepotrzebne, a twoje dzieci będą zrobione przeze mnie!
Pięć.
No i to jest proste, to jest wała, cygany właśnie zajebały hałas!
Zmieniamy beat! Nie przerywamy, zmieniamy beat!
Ej, dobra.
No, na razie powiem wam, zaskoczenie trochę jest.
Dawaj.
Jedziemy po cztery wersy, raz we cztery, raz we cztery.
Głowa mnie coś
No
Czy
boli, muszę światło
dobra.
jesteście kurwa gotowi?
zmniejszyć, dobra?
Dajcie, dajcie energię!
Yo!
Je!
Yo, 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 yo! Jesteś pachołkami Filipka, powiem ci kolego. Ty masz gorzej, bo jesteś pachołkiem Rafiego. Co jest grane? Wiesz, że wchodzę kurwa tutaj dalej. To jest cygan!
Ej, co jest grane? Jadę dwóch pedałów, wziąłem się do roboty, wypierdalam cyganów z
Yo!
Yo!
kraju!
No i to jest proste, jadę bity, nie nauczyli liczyć w quality!
Yo, yo! Yo, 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 yo! Cygani? Kłęba kiedyś powiedział w wywiadzie: nie potrzebujemy Bobera w naszym składzie!
Ej! Yo, yo, yo! Yo, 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 Ja do ciebie, cyganie, mówię tylko z zajawek. Łajzo, ty nie umiesz policzyć, kurwa, w Holandii truskawek.
Ale w kurwę!
Daj mi, yo, daj, daj mi jeszcze jeden wers!
Yo, yo!
Pochły bona fide, po tej walce, Łajzo, będziesz musiał opuścić kontynent!
Tak, tak! Dobra, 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 spokojnie! Yo, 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 yo! Tak wylatuję do Holandii, pizdo!
No, chujowo mu się wjebał.
I mam nawet blisko lotnisko!
I...
Yo! Kiedy sobie wchodzę, no to ziomik gram! Kutas do twojej mordy to boarding pass!
Czekaj, czekaj!
I to jest
Ej, jesteś...
Zamknij pizdę!
proste, tak to się robi! I się nie wpierdalaj mojemu przyjacielowi!
Zamknij pizdę! Zamknij pizdę!
Ej, co? I cyganie też się kurwa nie nauczyli liczyć, co? Ej, ja pierdolę, wypierdolę, jesteś tępym chujkiem! Siedem lat w Holandii i kupiłeś se koszulkę!
Yo!
Yo!
Yo, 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 yo!
Yo, yo, yo!
To jest Menel i Cygan, mam rozkminę! To jest bitwa o południe, czy bitwa o zasiłek?
Yo, dobra! Dobra, dobra!
Co jest?
Siedem lat w Holandii, jadę takie cipy, dziesięć wytwórni, wydał dwie płyty. Yo!
Yo, yo! Yo, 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 yo! I zamknij mordę, bo jesteś cipa! Chemioterapia się przyjęła, tak jak Bobera płyta!
Yo, yo!
Yeah!
Jesteś zajebistym polskim patusem, chłopie! Siedem lat w Holandii, ani razu nie był w coffee shopie!
Yo, yo, dobra, daj mi jeszcze wers! Wygrałeś z Quebo na fide i myślałeś, że się ktoś o tobie dowie, a macie tyle fanów, co Bober włosów na głowie!
Yo, znów nawija o kłębie ten cwel, no w Kubie siła, jak Z S R L!
Daj, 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 daj! Pa, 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 pa! A ty w Holandii raz spaliłeś gibona Boberek i zasnąłeś i przespałeś szansę na karierę!
Tak!
Jeszcze po jednym!
Yo, yo, yo!
Morda! To był jego najgorszy koszmar!
On do Holandii pojechał do zioma, pojechał jako narkoman, wrócił jako narkoman!
Yo!
Ale sztosy! A co byś kurwo rzucił, gdyby mi kiedyś nie wypadły włosy?
Yo! Jadę na Rymie! Trzy lata rzuciłem twoją dziewczynę! Bardzo mocne! Podziękuj mi, kurwo, za związek!
Poszło! Czy waszym zdaniem w tej walce lepsi okazali się rozpoczynający Milu i Bober?
No nie wiem, kurwa nie wiem.
Czy może jednak odpowiadający im Manu i Rafi?
Manu forma mutant, nie? Dogrywka. Dogrywka w chuj.
Ja. Ale walka. Dobra. Jedna ważna rzecz, to są grupy. Jeżeli ktoś z nich przegra, jeszcze walczy. Spokojnie, ale... Ale znam wasze zdanie, natomiast muszę poznać zdanie jury. Wszyscy musimy. Chodźcie tu panowie do mnie. Stańcie po mojej lewej i prawej. Parami ładnie. Złapcie się za co chcecie.
No, Bober mu przeszkadzał normalnie, nie?
Trzy, cztery! Rafi i Manu wygrywają walkę otwarcia!
Ja pierdolę.
Spokojnie.
Ale się ucieszył, co?
Spokojnie.